Cześć, ja jestem Antydeweloper, a dzisiaj jeszcze dobre informacje dla miłośników Galerii Malta. Wszystkich, którzy to oglądają. Zapraszam na krótszy o wiele materiał niż wczorajszy długas. Dziś jest sobota, mamy 10 lutego 2024 roku i krótszy o wiele materiał. Byłem sobie przez chwilę nad Maltą. Bardzo miłe powietrze jest. Niestety jest mgła i smętna pogoda, ale rozweselił mnie widok tego, że nic się prawie nie zmieniło. Praktycznie tylko widzę, że lekko, lekko tam jest rozwalone te płyty, które wisiały takie, ale z zewnątrz tutaj nic się nie zmieniło. Galeria stoi, w środku jest ciemno niestety, co mogłoby wskazywać albo na to, iż dzisiaj tu nikt nie pracuje, albo że jest prąd odcięty. Tak czy siak taki krótki materiał, ponieważ wczoraj już to wszystko nagrywałem, nic się nie zmieniło. Oprócz tego, że tam wisiały takie płyty bez betonu, które były rozwalone. No i teraz już ich nie ma. Wszystko prezentuje się tak samo, dlatego dzisiaj będzie po prostu obchód z ujęciami galerii zamiast zbędnego gadania. I tyle. I widzimy się już z drugiej strony, tam pod bramą główną. Chociaż to nie jest chyba główna, główna jest od strony tam ulicy Baraniaka. Pod tą drugą bramą wjazdową, bo są tylko dwie na teren rozbiórki. W zasadzie to nie rozbiórki, dzisiaj tu żadnej rozbiórki z tego co widzę nie było. Ewentualnie może te gruzy pozrzucali, te co wisiały na zbrojeniu. Tak więc dobra informacja, bardzo się z tego cieszę. Bardzo mi miło z tego powodu, że jeszcze dzisiaj jest taki sam stan jak wczoraj. No i dobra, widzimy się za chwilę już pod tamtą drugą częścią. Opowiem też parę ciekawostek, które znalazłem na starych materiałach, chociaż w zasadzie to dla większości osób nie będzie to nic istotnego, ale i tak powiem. No i co? Sobota, 10 grudnia, co już mówiłem. Tam wiszą oczywiście resztki, elementy, wszystko mocniej jakby widać. I no tutaj niestety pod sufitem parkingu już nic nie ma oczywiście. Chociaż tutaj też jest, o, element. Tam. Przewertowałem trochę zdjęć różnych ze swoich filmów, też nie moich. I trochę zobaczyłem, jak ten parking wyglądał, gdy był czynny. Tak to tutaj się prezentuje. W środku jeszcze są rzeczy jakieś, co oznacza, że ta część parkingu raczej nie zniknie tak prędko. No, tu jak widać są barierki też, które były kiedyś na całym terenie parkingu, właśnie one zostały prędko ściągnięte, ale na tej części są do dziś.
Klasik wyburzenia. No, oczywiście banery reklamowe. Tutaj też są jakieś rury. To wszystko nadal tu się znajduje, tak więc to daje jakąś malutką nadzieję, że jednak to wcale nie jest aż tak znowu wszystko gotowe do zniszczenia. No chyba że po prostu będą burzyć z tymi rurami, bardzo możliwe, że się nie opłaca ich demontować. Tak czy siak podchodzimy, ja już tędy szedłem w przeciwnym kierunku, żeby zacząć nagrywanie od parkingu, bo myślałem, że będzie rozwalony. Okazuje się, że nie. Jest tak jak wczoraj. Tutaj jest ciemno z tej strony. Tu, gdzie zawsze się światło świeciło, teraz jest ciemno całkowicie. Dlatego trochę niepokojąco to wygląda. Zaraz zrobię przybliżenie, wszystko pokażę dokładniej. No i o to mi chodziło. Ciemnica całkowita. Nie ma co przybliżać nawet, bo tam nic nie ma. Żadnego światła. Więc no, ciekawie, ciekawa zmiana. Galeria Malta, przypomnijmy, młody budynek. Bardzo. Tutaj może zrobię jakieś wyjątkowe ujęcie z tej strony. Na chama by się ktoś nawet mógł włamać tędy. Dziwne, że to nie jest zabezpieczone. Ale cóż. 4-minutowy materiał już. Szacowana długość przeze mnie to jest dzisiaj jakieś 10 minut, tak myślę, że będzie to trwało. Nie dłużej, bo tu jest ciemność. Tutaj też są jakieś podłączane rzeczy. Ciekawe, czy monitoring jeszcze działa. Pewnie tak. Ciemno jak zwykle. Odbija się sąsiedni blok w szybach galerii. Ciemność panuje wszędzie. Tutaj akurat była zawsze, ale przy tamtym drugim wejściu, no to jest zaskoczenie. I ta drewniana, ala drewniana oczywiście, elewacja, napisy, wszystko. Ostatnio, gdy ten pierwszy dzień był siódmy, to był, czy ósmy? Ósmy, gdy ten parking już zaczęli uszkadzać, to ja wtedy przewertowałem materiały różne, aby zobaczyć ten budynek, przypomnieć sobie, jak on wyglądał od wewnątrz, też od zewnątrz. I kilka ciekawych szczegółów przykuło moją uwagę. Ale to chyba na dłuższy materiał się nadaje bardziej niż na taki krótki, bo jak ja się zacznę rozgadywać, to wyjdzie bardzo długi materiał, więc to chyba bez sensu. Tu mój kijek, który sobie zerwałem, topolowy. Można posadzić takie i może wypuścić to korzenie i być drzewem. Bardzo ciekawe, ale dobra. Mniejsza z tym. Wracamy do nagrywania materiału.
Tak jak mówiłem, mgła jest bardzo mocna. Nad Jeziorem Maltańskim spaceruje dużo ludzi. Strasznie duży ruch. I dobrze, że tutaj takiego nie ma. Bardziej spokojnie i przyjemnie, oprócz oczywiście samochodów. Tu jest jedynie takie zamszałe, takie zielone tutaj ta część galerii. Pytanie, dlaczego akurat w tym miejscu, bo nigdzie indziej takiego czegoś nie ma na terenie, na budynku. Stawiać budynek za dziesiątki milionów i po paru latach za miliony go burzyć. Teraz cytuję słowa osoby mi bliskiej, która tak właśnie skomentowała rozbiórkę tej galerii. I generalnie każdy z moich bliskich w mojej rodzinie również ma taką opinię. Myślę, że to jest akurat naturalne. No i co? Za chwilę już się oczywiście kończy mój materiał. 7 minut, więc zrobię cięcie. Ale najpierw jeszcze przybliżę tutaj, bo coś tu chciałbym zobaczyć, ale nie, tu nic nie widać. Te schody ruchome. Do teraz nie pamiętam, gdzie one były widoczne, bo w pewnym miejscu były z zewnątrz widoczne obiektu. Już widzę, że lampy na zewnątrz galerii się świecą. Ale dobra, widzimy się więc przy Malta House i tam całą resztę opiszę. Tutaj tylko taki krótki widok. Już widzę, że jest ciemno w galerii całkowicie. Chyba nawet tam, więc no grubo bardzo. A oto pierwszy napis na płocie. Może jestem... Co tu jest napisane? Nie wiem nawet. Coś tam, jakiś graficiarski symbol. No ja bym tak nie ryzykował pisania na płocie. Gdyby jeszcze napisali... Gdyby ktoś po prostu był w stanie się z tego rozczytać, to może mi powiedzieć chyba, że to jest jakieś, no nie wiem, nie mogę się doczytać z tego totalnie. Takie, oni mają swoje symbole różne. Więc no, dobra. Mniejsza z tym. Takie napisy często się zdarzają, praktycznie zawsze, więc to jest normalne. Dobra. No już widzę, że jest grubo. Już widzę, że jest grubo. Za chwilę ujęcie, ale tam się światło świeci. Ale tylko tam, na całym terenie budynku, przynajmniej na całym terenie, który można zobaczyć z zewnątrz. Tylko tam widać światło, w tamtej części. I tam jest taka ta lampka fajna, taka malutka. Fajne bardzo lampki, takie nietypowe, że tak powiem. Malta House.
Powstał 2 lata po galerii. Nie 2 lata, nie 2 lata, co ja gadam. Jakieś chyba 3, 4, 3. Trochę później. I fajnie, bo dzięki niemu można tutaj sobie fajnie wysoko podejść i oglądać. No ciemno, ciemno. Gruba sytuacja. Film jednak będzie miał jakieś 11 minut, ale już go kończę powoli, więc to najważniejsze. Albo i nie. No, ciemnica. Coś tam się odbija, ale to chyba są światła z zewnątrz galerii. Tak mrocznie jeszcze nigdy nie było, zwłaszcza w sobotę, kiedy to jest dzień weekendowy, ale chyba w soboty jeszcze powinni pracować. Tu były gdzieś schody ruchome chyba widoczne, albo tu, albo tam. Już sam nie pamiętam, pogubiłem się, zapomniałem tego sprawdzić. No. Mój kijek szczęśliwy. Okej, no i tu się kończy moja dzisiejsza wyprawa. Te światła wszystkie, które się świecą, to są światła odbite. Wszystko to są światła odbite od zewnątrz. Nic się nie świeci. To miejsce jedno z najbardziej rozpoznawalnych, no bo to jest front. Tam to wejście. Szkoda, że tam się nie da podejść z bliska. Tego światła w ogóle nie widać, tam jednego, co się świeciło. Sprawdzę, czy jeszcze się świeci w ogóle. A, coś tam się nadal świeci, ale... A, szkoda gadać. Straszna masakra z tą galerią, że jest wyburzana. Ciekawostki, które już mówiłem kiedyś. Odnośnie samego funkcjonowania obiektu, budowy i czasów, kiedy funkcjonował. No to już mówiłem o tym, że te napisy na ulicy Maltańskiej dodano później, a to z tych nieważnych, tak czy siak. Na początku ta część roślinna tutaj tuż pod budynkiem, ta oto, która jest, wyglądała inaczej. Była ten murek taki, był zupełnie inny, ale kiedy powstał budynek Malta House, mniej więcej w tym czasie, murek przebudowano na zaokrąglony, gruby i wysoki taki jak był aż do dnia dzisiejszego i jest, tylko go niestety nie widać. Taka ciekawostka budowlana, jeśli kogoś interesują takie rzeczy. Ja sam nie wiedziałem nawet, jak ten parking w miarę wyglądał. Coś tam kojarzyłem, ale dopiero ze zdjęć dowiedziałem się tak bardziej już szczegółowo. Było oświetlone jarzeniowymi takimi świetlówkami ciepłymi. Wiele szczegółów można było zobaczyć na różnych zdjęciach z internetu. Chciałem tak sobie generalnie zobaczyć też, która to część teraz obecnie jest wyburzana. Spróbowałem się dowiedzieć dlaczego, ale nie wyszło. Nie wiem czemu tak. Oni w ogóle żadnych informacji nie udostępniają ogólnie, więc nic nie wiadomo, czemu akurat od tego zaczęli. Znowu się potknąłem. A nie, wczoraj się potknąłem o słoik, a dzisiaj o belkę. Ale znowu w tym samym miejscu. Ja to mam tutaj pecha.
Dobra. Kijek odkładam i lecę pod ostatni teren, ponieważ tutaj stąd też jest dobra widoczność. Oczywiście rzut tutaj. Ciemno, o kurcze pieczone, tylko się świecą te lampy po boku. Nikogo tam w środku nie ma raczej. Jakiś napis tam z daleka widać, tylko dla dostaw to jest wejście. Ale brama jest otwarta, gdyby ktoś się chciał włamać, to by mógł. O, smętnie. A co będę się bał? Dobra. Tu się będzie kończył mój materiał. Powoli. O, tam. Ostatnio mówiłem, że tam są te kable, nie? To chyba właśnie tutaj. To już teraz są rozwalone, zerwane. Tak nierównomiernie tą rozbiórkę robią, ewidentnie, bo tam już wszystkie te kable pozrywali. Nawet zaczęli rozwalać sam budynek, a tutaj jeszcze nawet kabli nie wszystkich nie podemontowali. No ale strasznie smutne wydarzenie dla mnie. Coś tu chyba się lekko zmieniło. Chociaż nawet nie wiem, może wczoraj jeszcze coś doburzyli. Ale tam dobra, nie patrzysz na tą przykrą rzecz. Szkoda męczyć się, denerwować. Dobra, to było na tyle. Dziękuję za oglądanie wszystkim. Życzę miłego dnia, bo pewnie to publikuję znowu na następny dzień albo w nocy. Jeśli ktoś to jeszcze ogląda przed spaniem, no to miłej nocy i takim oto akcentem żegnam się. Do zobaczenia. Cześć. A, jeszcze dodatkowa rzecz. Będę publikował teraz codziennie, chyba że nic się nie będzie zmieniać, to będę publikował codziennie dłuższe materiały. Karta jakaś 20% coś tam. No, ratunkowa? Rabatowa. Dobra, tak czy jak zamierzam publikować co drugi dzień 3 filmy short. W sensie 3 filmy short na przemian z materiałem normalnym, długim. Czyli codziennie, nie będzie już pojedynczych filmów short. No chyba że nic się nie będzie działo, to wtedy wrócę do pojedynczych filmów short, no bo bez sensu, żebym tracił czas. To tyle, do zobaczenia, życzę miłego dnia, wieczoru, miłych snów. Cześć, pa!